Napisali.
A, w dyfuzor, w tywo, w ty, w ty, dy, dy, dyfu, dyfuzorach, w dyfuzorach, nie no.
W, dy w dyfuzorach. Dyfuzory. Tak, dokładnie tak.
Szacun, nie?
I ile, drogi czacie, jest potrzebnych kilogramów buraków na jeden kilogram cukru?
Czekaj, zgadnę. dwadzieścia.
No to zaraz się dowiesz, że jednak kosa.
dwadzieścia pięć. osiem, naście tysięcy.
<laughs> osiemnaście.
<laughs> Nie, sprawdzam, sprawdzam.
Mm, no ale chytrutek.
siedem? Naprawdę siedem? siedem kilo buraków to kilo cukru?
siedem, siedem. Mhm.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że tutaj jest trzy i pół kilo buraków. A ty ile ważysz?
Tak. Nie, nie mogę publicznie powiedzieć.
Ile byłoby z ciebie cukru?
Ile beze mnie by nie było cukru.
<laughs>
Już mam lepszy czas, o dziwo.
No mamy tutaj minutę do pięćdziesięciu sekund. I chwilę konsternacji. Nad czym myślisz?
Nie wiem, co zagrać. Stary, nie mam pojęcia, totalnie nie mam.
Losowy ruch.